Uwaga, uwaga, tym razem będzie podwójna prywata. Pierwsza dotyczy tego, że oto mamy premierę nowej książki Doroty Mrówki, a prywata związana jest z tym, że to prywatnie moja żona. I tym samym tą książkę chciałbym Wam serdecznie polecić. Ale jest jeszcze drugi poziom prywaty. Otóż wszyscy ci z Was, którzy zdecydują się na zakup audiobooka, to kiedy usłyszą treść tej książki, będzie ją prezentował mój głos. I to jest właśnie drugi rodzaj prywaty, ponieważ czytam tego audiobooka. Książka ważna i myślę, że niezwykle użyteczna i może być przydatna dla bardzo wielu z Was. Również i tych, którzy nie do końca są jeszcze zainteresowani medytacją, ale być może warto by zaczęli takimi zainteresowanymi być. O czym jest książka i co znajdziecie w środku, tu już zostawmy i oddajmy głos autorce. A ja póki co pozdrawiam.
Dzień dobry. Dzisiaj mm, jest dla mnie wielki dzień. Ukazała się kolejna książka, kolejna moja książka nakładem wydawnictwa Sensus. Jest już dostępna w sprzedaży. Medytacja, sposób na lepsze życie. Książka a jakże o medytacji, o technikach uważności, o technikach mindfulness, które mogą pomóc nam w rozwiązywaniu codziennych problemów. Książka ta powstała tak naprawdę na bazie rozmów z uczestnikami warsztatów, które mają dokładnie taką samą nazwę: Medytacja, sposób na lepsze życie. Te warsztaty odbywają się już od dłuższego czasu i zauważyłam, że pewne problemy ciągle wracają, pewne tematy ciągle powracają w rozmowach. I postanowiłam opisać to, opisać te najczęściej pojawiające się kłopoty codziennego życia, które za pomocą medytacji i technik uważności można, którym można zaradzić. Dzięki takim prostym technikom, prostym metodom znanym ludzkości od lat. Książka liczy dziewięć rozdziałów, każdy poświęcony jest jednemu obszarowi życia, z którym można sobie popracować, w którym można coś naprawić. Zaczynamy oczywiście od odpowiedzi na fundamentalne pytanie, czy medytacja naprawdę zmienia życie? Teraz Wam nie odpowiem, jeśli przeczytacie, to się dowiecie, ale ci, którzy oglądają mój kanał, to pewnie i tak już wiedzą. Potem krótko piszę o tym, jak należy medytować. Technicznych informacji, tego typu rzeczy nigdy za wiele, więc postanowiłam również tutaj o tym wspomnieć, żeby osoby, które wcześniej nie miały kontaktu z medytacją, czy nie czytały moich poprzednich książek, żeby prawidłowo to robiły i aby medytacja przynosiła zamierzone efekty.
Kolejny rozdział poświęcony jest myślom i temu wszystkiemu, co dzieje się w naszych głowach. Nosi tytuł Zrób porządek w swojej głowie i tam właśnie piszę o tym, jak to zrobić i podaję również praktyki, które temu pomagają. Piszę o tym, jak radzić sobie z emocjami, jak zapanować nad swoim ego, które jest źródłem wielu, wielu naszych życiowych problemów, jak zmienić negatywne przekonania, jak naprawić relacje i stosunek do innych ludzi i o tym, jak ważna jest w życiu wdzięczność. W każdym rozdziale pojawiają się trzy, chyba trzy praktyki przygotowane specjalnie na potrzeby tej książki. Jak się domyślacie, czerpię z wielu źródeł, z wielu szkół, z wielu tradycji, ale każdą z tych praktyk tak przygotowałam, aby była dostępna osobom o różnych światopoglądach, o różnych podejściach do świata i do sfery duchowej, także one mają świecki charakter, całkowicie neutralny, właśnie dlatego, aby służyły jak największej ilości osób. Dodatkową przyjemnością dla mnie jako autorki było to, że mogłam przygotować zestaw dziesięciu kaligrafii, a właściwie jedenastu, bo jedenasta jest na okładce. Moją intencją było to, aby każda z tych kaligrafii była rodzajem inspiracji, zachętą do przemyślenia, do tego, aby spojrzeć na świat, na siebie i na życie, być może z troszkę innej perspektywy. Także zachęcam wszystkich zainteresowanych medytacją. Książka jest już w sprzedaży na stronie wydawnictwa Sensus. Ja pod filmem zamieszczę link, aby było łatwiej do niej trafić i mam nadzieję, że będzie pomocna. Pozdrawiam wszystkich, do widzenia.